Pan Jezus spotyka człowieka głuchoniemego, którego oczywiście uzdrawia, i do takich sytuacji z kart Ewangelii jesteśmy przyzwyczajeni, nie dziwią nas, próbujemy je rozważyć któryś tam raz i wyciągnąć określone wnioski dla siebie. Przytępione zmysły zewnętrzne lub nieczynne zmysły zewnętrzne dla nas są też jakimś obrazem czy symbolem tego, że w wymiarze duchowym pewne rzeczy mogą być również w człowieku sponiewierane, unieruchomione czy, czy zablokowane. My mówimy niejednokrotnie o tym, że człowiek jest głuchy na Boże wezwanie na przykład. Człowiek jest ślepy na pewne sytuacje w jego życiu. Więc nie mówimy tutaj o fizycznych możliwościach odbierania takich czy innych wrażeń, ale raczej mówimy o czymś, co dokonuje się w takiej sferze emocjonalno-duchowej w człowieku. I tutaj, Panie Jezu, przychodź do nas, żeby w nas to odblokowywać oczywiście. Pan Bóg daje nam różne doświadczenia w celu uruchomienia tych wewnętrznych subtelności i możliwości reagowania na pewne rzeczy, które są w świecie. Ja ostatnio słyszałem taki przykład człowieka, który no, był światowej sławy psychiatrą i debatowali na temat depresji, która dzisiaj oczywiście panoszy się na świecie bardzo mocno. Wiele mamy ofiar i pytają wielkiego, wielki autorytet na sympozjum, co zrobić, żeby uchronić się przed depresją. I oczywiście wszyscy spodziewają się jakiegoś medycznego zabiegu, psychologicznego, wiel-, wielce jakiegoś odkrywczego, a ten pan mówi, moi drodzy, jeżeli ktoś czuje, że łapie go depresja, niech wyjdzie z domu i zacznie pomagać innym. Czyli niech odwróci swoją uwagę od siebie do kogoś innego, do innych. No ale do tego trzeba mieć światłe oczy serca, otwarte uszy. Kto ma uszy, niechaj słucha, prawda? Tak jak słyszymy w Ewangelii, więc Panie Jezu, sprawiaj w nas tę wrażliwość, abyśmy potrafili zauważyć to, co jest wokół nas do zrobienia dla drugiego człowieka, bo to oczywiście jest jak najbardziej w tym porządku chrześcijańskim, ludzkim, ale okazuje się, że ma też taki wymiar terapeutyczny dla nas samych. Chcemy o tym pamiętać.